Cześć, dzień dobry. Wpadłem sobie na taki pomysł. Mam nadzieję, że on będzie super, więc dajcie znać w komentarzu, czy taki cykl kontynuować. A będzie on polegał na tym, że będę przeglądał posty na naszej grupie na Facebooku. Zachęcam, jeżeli jeszcze tam nie jesteście. I będę komentował to, co się dzieje, bo wiem, jak ważny jest dostęp do danych. Też nie chciałbym do danych, do informacji, żeby cokolwiek Wam przepadło z takich treści, które mogą pomóc Wam czy postawić ten biznes na nogi. I tutaj jest dla debiutantów, dla takich nowych osób początkujących na Allegro, czy rozwinąć, wyskalować swoją sprzedaż lub rozwiązać aktualne problemy i tu bardziej dla znawców już tej platformy. I udostępniam ekranik. Jak jeszcze nie jesteście na grupie naszej, to mocno zachęcam, żeby tam dołączyć. Wiele przydatnych informacji. Zarówno ta pierwsza, jak i ta druga to są nasze grupy. Jedna dotyczy marketplace'ów zagranicznych, druga polskich. No i zacznijmy od takiego pierwszego wątku, który pojawia się dosyć często. To jest tak naprawdę ostatnie 7 dni tutaj przygotowałem. Dotyczy to blokady zhakowania konta i ja podczas prezentacji dotyczącej strategii i trendów na rok 2025 mocno o tym opowiadałem. Muszę Wam też powiedzieć, że nasza firma może nie do końca padła, ale hakerzy próbowali gdzieś tam podsyłać jakieś lewe faktury nam. Na szczęście Asia od nas bardzo dobrze zareagowała i nie puściliśmy tego przelewu na 15 tysięcy. Oglądałem ostatnio o firmie Sellwise, gdzie też ktoś w ich imieniu rozsyłał faktury. I jedna strona medalu, dbajcie o swoje bezpieczeństwo, dwuetapowe logowanie, to jest raz, po drugie zmiana haseł, po trzecie profile użytkowników, żeby każdy miał jakiś ograniczony dostęp. No a po drugie, jak już to konto zostało Wam, nie wiem, czy zhakowane, to też nie liczcie, że Allegro, bo tu mamy dwa wątki dotyczące tego samego tematu, nagle no, odblokuje to konto, więc to też jest takie mocno istotne, że to konto znowu komuś innemu zostało zhakowane. Kolejny taki elemencik dotyczący postów na naszej grupie to był element dotyczący, już Wam pokazuję, tego Dajcie chwilkę, to się odświeża. Widzę istnienia sklepu internetowego. I coraz więcej jest takich pytań. Szukacie alternatywy, to dobrze, dywersyfikujcie swoje źródła przychodu. Ja mogę powiedzieć, że tak naprawdę takie trzy, które polecam, no to tutaj padło WooCommerce, super, czy PrestaShop. No, to są te narzędzia takie, które my na nich też stawiamy silniki i Shopify to jest kolejne. Więc tych pytań o sklep internetowy też było z tego, co ja widzę, przynajmniej dwa. Kolejne to było pytanie odnośnie alternatyw dla OMS-ów i są różne, jest BaseLinker, chyba taki najbardziej popularny, na którym my bardzo mocno działamy, jest IdeaERP, jest kolejny Sell Assist. Jest ich coraz więcej. Oczywiście BaseLinker można powiedzieć, że otworzył ten rynek swoimi zmianami. Jeżeli też byście polecali doboru w takim pakiecie, to też zachęcam, mamy od tego zespół. Najlepsza chyba, tak naprawdę też tak nazwałem ten materiał, najbardziej popularna zakładka dotycząca albo post dotyczący Allegro, to jest ten, który teraz tutaj pokazuję i on dotyczy top oferty. Jest fajny przykład, on mi się bardzo podoba. Zerknijcie sobie, gdzie ja zadałem pytanie, co musiałby zrobić sprzedawca, który sprzedaje taniej, zaraz sobie zobaczymy, czy posłuchał tej rady, czy nie, żeby gdzieś wejść na górę listingu, żeby stać się tą top ofertą. Za 52,99 jest jedna oferta, a tu widzimy troszeczkę taniej jest druga. Różnica, no jak widzicie, w sprzedaży ogromna. Jedną z takich rekomendacji, które padło, no wrzuć to na promowanie czy na wyróżnienie elastyczne. Pamiętajmy, dodatkowa prowizja, jakieś dodatkowe koszty. Być może to wyróżnienie jednodniowe ma jakiś sens włączyć, wyłączyć, może ta oferta już zostanie. Natomiast jest wiele różnic, tak, dotyczących tych ofert. I to, co ja zauważyłem, to jak wejdziemy sobie do środka tej oferty, to przede wszystkim no, miniatura. Ona nie jest w dobrej rozdzielczości. To jest raz. Poprawiłbym, ale też pamiętajcie, że algorytm zwraca uwagę nie tylko na cenę, ale na cenę z wysyłką. I tu ten sprzedawca prawdopodobnie nie ma jakiejś metody dostawy, która spowodowałaby, że ta cena wysyłki będzie mniejsza.
Ok, klikam dalej. Kolejny wątek przygotowany. I tu właśnie ten moment, gdzie chciałbym podpowiedzieć, że nasza grupa jest dla wszystkich, zarówno dla tych sprzedawców, którzy są od lat na Allegro i dla tych, którzy dopiero rozpoczynają, czyli są debiutantami na Allegro. I tu padło pytanie, dzień dobry, jak to jest przy tych produktach, jak pokazuje na przykład jakiegoś sprzedawcy 3000 sztuk, to, że u niego się sprzedało, czy total w Allegro. I tu dwa wątki. Po pierwsze, to jest też trochę mylące, że jak wchodzimy na danego sprzedawcę, widzimy 3000 sztuk, wchodzimy w ofertę, a tam 5 sprzedanych, więc to jest pewna perswazja, którą Allegro robi. Według mnie powinien robić jeszcze jedną dużą zmianę, która jest w Temu albo w AliExpressie, że opinie pozytywne zawsze są na samej górze. Na pewno to by tą zakupowość zwiększało. Także Michał odpowiedział, ale też drugie pytanie dotyczące tak naprawdę powtarzalnych rzeczy. My mamy dział automatyzacji, na ten moment 4, niedługo 5-osobowy i znowu bardzo często to, co widzimy u młodych sprzedawców, że oni pewne procesy powtarzają cały czas, ale nie pracują nad ich optymalizacją, czyli zjada im to dużo czasu i nie zastanawiają się, jak to wydelegować, usprawnić AI-em. W ogóle w tym tygodniu webinary, które mieliśmy o AI-u, cieszyły się bardzo dużą popularnością. Podpowiem, że to według mnie jest game changer 2025 roku. Widzę, jak sprzedawcy tworzą tytuły, opisy, miniaturki, e-booki, czyli poradniki, stosują to do odpowiadania na komentarze negatywne. Pomaga im to w analizie pewnych części sprzedażowych, kampanii marketingowych, analizują konkurencję. No, super dane, oczywiście trzeba to umieć. Być może też taki mały poradnik, który jest tutaj u nas na stronie, Wam też w tym pomoże. Mamy czy to bazę szablonów do AI-a, czy e-book, który ma swoją premierę dopiero w przyszłym miesiącu, ale też pomoże Wam zrozumieć sztuczną inteligencję. Dobra, kolejny temacik. Akurat tutaj nagrał nam się Przemek. Przemek, który w spółce Oli Marketplace jest to odpowiedzialny za tą działkę Amazona. Obejście ten filmik, bo uważam, że on Was przybliży do tego, żebyście zaczęli ekspansję na rynki zagraniczne, jeżeli tam jeszcze nie jesteście, a jeżeli jesteście na jakichś pojedynczych kanałach, to no, utwierdzi Was w przekonaniu, że warto dokładać kolejne cegiełki. Dobrze, lecę sobie dalej. Też będę chciał Was angażować w tym roku, więc będą ankiety. Na tej podstawie będziemy dobierali treści, jakie dla Was publikować. I tutaj taka moja mała podpowiedź. Fajnie by było też, żebyście dawali jakieś inspiracje. Natomiast jasno wyszło, że to, czym się najbardziej interesujecie, To oczywiście algorytmy, jak one działają. Już dzisiaj na webinarze trochę o tym opowiem. O tym, jak działa wyszukiwarka, bo to jest pierwszy element, który pomoże Wam zrozumieć trafność. No i rentowność. Pod to mamy oprogramowanie Sellers Kit, które no, pomaga co do jednej oferty Wam zarządzać Waszym zyskiem w firmach. Kolejne, ostatnie trzy. Tutaj jest cześć grupo, posiadam konto od 3 lat, kogoś, kto pomoże, podpowie, jak podkręcić sprzedaż. I tych pytań mamy coraz więcej. My w naszej agencji, jeżeli czujecie, że albo Wam ta sprzedaż stanęła, albo macie szklany sufit, to zapraszam. My mamy zarówno audyty dżentelmeńskie, czyli płatność po wykonywanej usłudze, jak będziecie zadowoleni, czy mamy możliwość rozliczenia w Allegro Adsach od uzyskanego wyniku. To są takie rzeczy, które dla Was też powinny być cenne. To, co nas mocno wyróżnia od innych sprzedawców, od innych agencji, zwykłych agencji, którzy no, jest teraz tak naprawdę wyrosło jak grzybów po deszczu, to to, że my jesteśmy praktykami. Sami prowadzimy sprzedaż na Allegro, to jest raz. Po drugie, skalujemy w różnych obszarach, nie jesteśmy tylko Allegrowi. No i na samym końcu trzeci element bardzo ważny, który no, jest naszą chlubą, to 2 razy otrzymaliśmy czempiona od Allegro, czyli jest to też pewnego rodzaju wyróżnik. Bardzo fajne jak dla mnie też takie doświadczenie. Zobaczcie sobie tutaj, jak Oponeo zareagowało na kradzież kontentu. Być może też będziecie mieli to dla Was jako taką ciekawostkę. Tutaj niżej jest informacja, kopiowanie treści surowo zabronione. Kliknijcie sobie, zobaczcie, kto im te treści podwinął. A ta trzecia zakładka to po prostu zauważyłem teraz, że zaproszenie do polubienia grupy, więc wpadajcie, piszcie posty, pomagajcie społeczności, bo no, chcemy w pewien sposób też pokazać Wam wartość z tej społeczności, żebyśmy pomagali sobie wzajemnie. Wiem, że jest dużo grup innych, natomiast ja uważam, że tam za bardzo gdzieś jest taka zła krew, za dużo kąsania jadem. Nasza grupa jest moderowana. Bardzo często też dzielimy się takimi ciekawymi case'ami, więc dajcie znać w komentarzu, czy taki materiał, bo to jest odcinek pilotażowy, Was interesuje, czy robić taką prasówkę, pigułkę wiedzy, to co się dzieje na Allegro na bieżąco. Jeżeli będziecie zainteresowani, będzie tego więcej, więc liczę też na Wasze pozytywne komentarze. Na dzisiaj to wszystko. Ja uciekam o 13 webinarek. Dzisiaj dwie sesje strategiczne, jeden audyt osobiście będę robił i dwie nowe współprace na horyzoncie. Także niedługo też podpowiemy Wam o rezultatach i do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!